Witajcie. Dzisiaj trochę o winogronie. Nasze winogrono tutaj, moje przynajmniej, wasze na pewno też, jeżeli macie. Już się na nim zawiązały owoce, a oprócz tego się dość mocno winogrono nasze rozrosło. Nasze tutaj pędy wyrosły dość mocno, także musimy je tutaj poprzycinać, żeby nasze winogrona urosły duże, a żeby właśnie to, co ma wejść tutaj w owoc, te całe soki, nie weszły właśnie w nasze pędy, w liście, bo właściwie nie o to chodzi. I tutaj zobaczcie, od naszego, naszego, naszego zawiąza-, zawiązanego owocu będziemy odliczać gdzieś dwie, dwa, dwa liście, musimy zostawić powyżej, dwa, trzy, no, minimum dwa. Musimy zostawić, czyli mamy e, zawiązane winogrono, potem wyżej mamy jeden liść, jeszcze wyżej jeden liść i nad tym jakby drugim liściem obcinamy, przycinamy nasze, nasze winogrono. I tak musimy zrobić tutaj e, z każdym, z każdym takim e, tym pnączem. E, Musimy to po prostu tak przerzedzić, żeby tutaj do naszego, do naszych zawiązanych już tutaj małych kiści winogron dochodziło więcej słońca, no i żeby one się lepiej tutaj rozwijały i rosły. Mam nadzieję, że tutaj dobrze Wam to zaprezentowałem tutaj to, czyli kiść, czyli będzie raz, później jeden liść i potem drugi liść i nad drugim liściem tniemy. Nie możemy zaraz przy samym, samej kiści, dlatego że e, może nam uschnąć albo e, po prostu owoce, owocu nie będzie, gdzieś tam spadnie. No i tutaj powoli już przycinam, nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że tak. Jeszcze Wam powiem, tam gdzie nie ma, tam gdzie są pędy i nie ma owocu w ogóle, też po prostu takie pędy musimy przyciąć. Tam blisko, można powiedzieć, tego głównego, em, głównego pędu, tego grubego, też odliczmy jakieś dwa, trzy listki i odetnijmy, bo niepotrzebne nam są, zobaczcie, takie długie pędy, bez sensu w ogóle. To zabiera nam właśnie roślinie soki, żeby tutaj te winogrona nasze się rozwijały poprawnie.
I właściwie tutaj już mam przycięte. Teraz jeszcze musimy zrobić taki oprysk naturalny, moim zdaniem, z sody oczyszczonej. Ja tutaj mam taki pojemniczek na dwa litry wody i wsypię tutaj cztery płaskie łyżeczki sody oczyszczonej, takie płaskie. Gdzieś około dziesięć gram. Jedna łyżeczka płaska ma gdzieś cztery gramy. No to musimy wsypać tutaj cztery płaskie łyżeczki. Chyba że ktoś ma jakąś wagę dokładną, no to możecie sobie od, odważyć na przykład na litr około dziesięć gram, osiem do dziesięciu gram sody. No i teraz co, dobrze tutaj rozmieszamy to w naszej wodzie i będziemy robić ten oprysk. To będzie chroniło nasze winogrono przed grzybami różnego rodzaju, bo na winogronach wtedy się pojawia taki biały nalot. Taki oprysk trzeba powtarzać no, co dwa tygodnie. I to można powiedzieć, że to się dość dobrze sprawdza. Także teraz lepiej zapobiegać niż później się martwić, co będzie, jak będą białe owoce, czyli już z taką, z takimi grzybami. Także jeżeli Wam się podobał filmik, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam do subskrypcji. No i tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam pomógł ten filmik. No i nic. Dzięki, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.